Mówią o nim Lucky Luke, bo on szczęście ma.
Witam wszystkich serdecznie. Oto mój dyliżans. Powinniście go znać z jednego z ostatnich odcinków. A jeżeli nie znacie, to zapraszam do oglądania. Link będzie w opisie i w zakładce na końcu. Ale do sedna. Pod tamtym filmem Maciek z kanału Osadnik z odzysku napisał komentarz, czy dyliżans można podpiąć do roweru. Postanowiłem podjąć się tego wyzwania i spróbować przerobić dyliżans, żeby nie tylko był wózkiem, ale też był przyczepką do roweru. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to zrobiłem, zapraszam do oglądania. Pierwszym elementem, który należało przerobić, jest dyszel, no bo dyszel patrzy do góry. W tym celu wyjmujemy dyszel. O. I patrzcie, co zrobiłem. Teraz z drugiej strony wywierciłem otwór w tym dyszlu. I w tym momencie dyszel wkładam o, w ten sposób. Tak samo go zabezpieczam jak w poprzedniej wersji. Tylko że teraz dyszel patrzy w ten sposób. Tam już widzicie kolejny element układanki. Już Wam pokazuję. Kolejnym elementem układanki jest coś takiego. Ale o tym na warsztacie. Przenosimy się na warsztat. Jesteśmy na warsztacie. To jest właśnie ten przegub. Już Wam tłumaczę, skąd on się wziął i co to jest. Do tego celu posłuży mój zestaw narzędzi, który mam. O, proszę bardzo. I to jest właśnie taki przegub. Przed przeróbką. To jest przegub do odkręcania śrub, które są jakoś umiejscowione w trudno dostępnym miejscu. O, tak bym to nazwał. I tak, moja przeróbka tego wygląda następująco. W tym miejscu jest ta kuleczka, prawda? Tu została wywiercona dziura. Nie było, o tak właśnie jak tu jest pokazane. Nie było to zbyt proste. Złamałem parę wierteł. To jest dość twarda stal. Ogólnie ten przegub, co mam przewiercony, jest starego typu. Także one są z lepszej stali niż te nowsze. Drugą dziurę wykonałem tutaj, o, w tym miejscu. Jest dziura, widać ją. Żeby obsadzić na dyszlu od dyliżansu. Tutaj jest oryginał, tu nie ma żadnej dziury.
Tu jedynie co jest na jedną drugą wejście takie na klucz. O, taki klucz. O, klucz mi trochę zardzewiał. No wiadomo, o co chodzi. W tym miejscu też złamałem ze dwa wiertła. Tu, jak wierciłem. No nie było to zbyt proste. Posłużyła mi do tego wiertarka stołowa. Nie wiem, czy ktoś ręcznie by dał radę. Nie próbowałem. Kolejnym elementem układanki będzie rower. Rower jaki ma, kto taki ma. Ja nie mam jakiegoś wyczynowego ani eleganckiego, ale ten rower ma inne zastosowanie. Tak, do roweru dorobiłem z bednarki. A bednarkę już znacie z poprzedniego odcinka, co to jest. Taki płaskowniczek. Przymocowałem go na dwie śruby. Jedna tutaj do nóżki, druga tutaj do ośki. Każdy ma inny rower i inaczej można to przyczepić, ale to nie jest istotne. Teraz tak, ta dziura tutaj jest w kwadracie. Wywierciłem ją w taki sposób, że wiertłem okrągłym o średnicy tego, o takiej, zmierzyłem to suwmiarką. Wywierciłem okrągły otwór tu, wziąłem pilnik kwadratowy i rozszlifowałem to pilnikiem w taki sposób, żeby, już wam tłumaczę, wyciągam to, żeby ten element układanki wszedł sobie tutaj. O, widać, wchodzi. Im luźniej będzie wchodzić, tym łatwiej będzie to zabezpieczyć. I teraz tak. Ten element układanki wkładamy tu. W dyszlu oczywiście wierciłem dziurę, ale w taki sposób, żeby ten przegub chodził. Bo jak będziemy jechać rowerem i będzie podskakiwało, wiadomo, że drogi są nierówne. Będzie raz wyżej, raz niżej, żeby to wszystko sobie chodziło, a nie było na sztywno. Teraz tak, zabezpieczam tu. Nie tym zabezpieczeniem, tylko tym, o, które tu pasuje. Zabezpieczeniem zabezpieczam. O. Teraz tak, tu mamy zabezpieczone. Teraz wkładamy ten element, ten otwór. O. Weszło elegancko. Z tej strony dałem jeszcze podkładkę dystansową, żeby trochę luz skasować. Teraz zabezpieczamy to tym sworzniem.
Wiecie co? Idę po młotek. Mam młotek. Teraz powinno wejść w trymiga. Albo i nie. O! Wlazło. Jest pewność, że się nie odepnie. Teraz się wszystko trzyma. Dyliżans podpięty do roweru wygląda w ten sposób. Zaraz Wam pokażę, jak to całość wygląda. Cały zestaw wygląda tak. Tak wygląda ten nasz dyliżans. Tak wygląda rower. Prosta konstrukcja. Pewnie jesteście ciekawi, jak to skręcę. Zaraz Wam pokażę. Teraz mamy rower skręcony bardzo mocno w lewo. No ale w lewo to nie problem, bo dyszel nam nie przeszkadza. Zobaczcie, jak to wygląda z drugiej strony. W drugą stronę może skręcić tylko tak. Ale testowałem to już podczas jazdy i nie obcierała mi ta rura o oponę. Także powinno być dobrze. Dodatkowo z tyłu przykleiłem odblaski. Wyczytałem w przepisach ruchu drogowego o tym, że każda przyczepka rowerowa powinna posiadać odblaski. Także odblaski są. Wcześniej, jeżeli pamiętacie, na górze nie było tej blachy, tylko była kastra odkryta. Postanowiłem przykryć ją blachą, żeby nie było widać, co wiozę. Ta blacha zostanie pomalowana docelowo na czarno. Nie wiem, może spróbuję Wam jakoś pokazać, jak jeżdżę. Jak to wygląda? Teraz skręcę w drugą stronę. Pokażę, jak to wygląda.
Tyle z jazdy testowej. Widzieliście, działa. Ta przeróbka nie trwała zbyt długo i nie była jakoś mocno skomplikowaną. Pozdrawiam serdecznie Maćka z kanału Osadnik z odzysku, dzięki któremu powstał ten odcinek. Można powiedzieć, że był pomysłodawcą tego odcinka. No i co? Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!